Cześć, nazywam się Karina i w TechSoup zajmuję się marketingiem. Tworzę newslettery, piszę posty na social media, a także analizuję dane, aby zweryfikować, które działania przynoszą nam najlepsze korzyści. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat skutecznego rozwoju marketingu. Porozmawiajmy o narzędziach. Obecnie na rynku jest ich bardzo dużo i nawet organizacje pozarządowe z ograniczonym budżetem znajdą coś dla siebie. Google Analytics pozwoli na weryfikację zachowań na Waszej stronie internetowej. Microsoft 365 bądź Notion pozwoli na planowanie działań i treści, a sztuczna inteligencja typu ChatGPT pomoże w generowaniu pomysłów. Ważne jest, aby zweryfikować, jakie narzędzia są potrzebne dla Waszych organizacji, odpowiadają na Wasze cele i potrzeby. Jak wybrać odpowiednie narzędzia? Zastanów się, jakich funkcji potrzebujesz, a jakie będą tylko ciekawym dodatkiem. Jeżeli oprogramowanie jest płatne, czy możesz skorzystać z okresu próbnego? Czy w ramach jednej licencji z narzędzia może skorzystać więcej osób? Jakie są opinie? I ostatnie, ile poradników i tutoriali znajdziesz online? Planowanie to klucz do sukcesu. Używając zwykłego Excela, Notion, a nawet Asany możemy stworzyć plan działania. Pomoże nam to utrzymać porządek i jasność co do kierunku naszych działań. Większość znanych platform do social mediów posiada własne narzędzia do publikacji komunikacji na poziomie organizacji, takie jak Meta Business Suite dla Facebooka czy Instagrama. W TechSoup używamy GetResponse do e-mail marketingu. Jest to bardzo intuicyjne narzędzie, które pozwala nam na tworzenie atrakcyjnych treści, zarządzanie szablonami czy segmentami, a także pozwala na zaplanowanie wysyłki na inny dzień, już nie wspominając o całym obszarze raportowania czy automatyzacji. Co dalej? Każde działanie marketingowe wymaga weryfikacji. Analiza danych pomoże upewnić się, że osiągamy zamierzone cele. Jeżeli chcesz zwiększyć ilość odbiorców na stronie internetowej, przyjrzyj się zakładce Pozyskanie ruchu w Google Analytics. Tagi UTM pozwolą na jeszcze dokładniejsze monitorowanie, skąd przychodzą Wasi odbiorcy. Jeżeli Twoim celem jest zbudowanie społeczności, to skup się na zasięgu i interakcjach, takich jak komentarze, udostępnienia czy zapisywanie postów. Platformy do mediów społecznościowych i e-mail marketingu oferują rozbudowane raporty, ale także możliwość przeprowadzenia testów AB, które pozwalają na eksperymentowanie z różnymi wariantami wiadomości.
Podsumowując, pamiętajcie, że sukces w marketingu cyfrowym nie zawsze wymaga dużej kreatywności. Istotne jest bieżące monitorowanie efektów i dopasowanie do obecnej sytuacji. Ważna jest jakość, a nie tylko ilość działań. Dostosujcie swoje wysiłki do celów i możliwości waszej organizacji, aby pozostawić trwałe wrażenie na odbiorcach i darczyńcach. Powodzenia!